Jak ważne są działania OSP na naszych terenach?
Ochotnicze Straże Pożarne, w ogóle struktury Straży Pożarnej, to jest tak naprawdę jedna z najważniejszych pod kątem bezpieczeństwa naszych mieszkańców instytucja. Instytucja, która się wiąże z olbrzymim zaufaniem społecznym. Instytucja, której ufa najwięcej Polaków. Instytucja, która za każdym razem ratuje życie i zdrowie ludzi. Dlatego tak ważna jest to społeczność, tak ważny jest to zespół ludzi. Mało tego, w naszych czasach bardzo mocno skomercjalizowanych rzadko się zdarza, żeby jakakolwiek instytucja w tak szerokiej skali działała kompletnie altruistycznie, kompletnie pro bono, kompletnie bezinteresownie, kompletnie za darmo, tak? Mówiąc wprost, bez non-profit, bez żadnych tak naprawdę środków, bez żadnego wynagrodzenia, w sposób profesjonalny ochotnicze straże pożarne niosą pomoc i ratując życie, zdrowie, majątek, ale no niejednokrotnie wykonując takie nawet niekonwencjonalne działania wspierające naszą społeczność. Dlatego tak ważna jest to grupa ludzi i dość olbrzymia formacja. Ja mówię o nich największa armia altruistów, wolontariuszy. A więc ludzi, którzy po prostu w sposób taki no, bezinteresowny świadczą pomoc innemu człowiekowi. Ale jednocześnie bardzo profesjonalny, bo to należy podkreślić bardzo, bardzo mocno, że bez ochotniczych straży pożarnych tak naprawdę funkcjonowanie współczesnego systemu ratownictwa, szeroko pojętego, nie tylko pożarnictwa, ale również ratownictwa, po prostu by ono nie funkcjonowało należycie. Straż pożarna nasza profesjonalna, bez ochotników, bez wsparcia ich, po prostu nie byłaby skuteczna. I to trzeba powiedzieć wprost. No, by było ich za mało, za mało tych strażaków. Dlatego ten system jest tak istotny i tak ważny z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, bezpieczeństwa powiatu sokólskiego. My na to w taki sposób patrzymy. U nas na terenie powiatu sokólskiego czynnych, takich naprawdę, którzy po prostu funkcjonują na co dzień, jest ponad 1000 osób. Takich, którzy po prostu mają książeczki zdrowia, są permanentnie szkoleni i uczestniczą w akcjach. Tych, którzy wspierają działanie, jest o wiele, wiele więcej, tak? Którzy wspierają w sensie takim, że nieraz merytorycznie wspierają, nieraz wspierają w sposób organizacyjny, ale już nie biorą udziału w akcjach, tak? Proszę zwrócić uwagę, jak duża jest to grupa ludzi. Jeżeli byśmy spojrzeli na to szerzej, a my chcemy patrzeć na to z punktu widzenia też Rozwoju naszych klas mundurowych, kształcenia młodzieży, to naszym celem jest nie tylko szkolenie klas mundurowych pod kątem wojskowości, takiego klasycznego spojrzenia na klasę mundurową, ale właśnie takiego szerszego spojrzenia pod kątem również pozostałych służb mundurowych, w tym właśnie Straży Pożarnej. Dlatego podjęliśmy decyzję o utworzeniu młodzieżowych drużyn pożarniczych w ramach naszych klas mundurowych. To był mój cel, to była moja ambicja, żeby te młodzieżowe drużyny pożarnicze powstały, bo z tego jest jednocześnie później narybek i pewnego rodzaju taki potencjał, taki fundament dla struktur później ochotniczych, tych już faktycznych, które biorą udział w akcjach ratowniczych. No przecież wszyscy wiemy, czym skorupka za młodu, tym na starość trąci. No to każdy o tym wie, że każdy z nas się uczył i jeżeli w klasach mundurowych damy odpowiedni ładunek wiedzy merytorycznej, zaszczepimy tą ideę pożarnictwa, to automatycznie później oni będą no, w sposób taki naturalny, tak, wchodzić w struktury ochotniczych straży pożarnych. Dla mnie jako dla starosty też ambicją było wspieranie za każdym razem pod względem finansowym i organizacyjnym Ochotniczych Straży Pożarnej. Wykonaliśmy gigantyczną pracę w przeciągu tego okresu, kiedy jestem starostą. Wydaliśmy ponad 1,5 miliona złotych na wspieranie straży pożarnych i to w różnych aspektach, od dofinansowania wozów. Praktycznie nie było żadnego wozu strażackiego, którego byśmy nie dofinansowali, może z wyjątkiem tych, które były zakupione z funduszy europejskich, tak, bo tam jest troszeczkę inne finansowanie. Wspieraliśmy oczywiście nasze struktury Państwowej Straży Pożarnej, dwa budynki, olbrzymie budynki za naszą komendą Straży Pożarnej w Sokółce, taki budynek gospodarczy, termomodernizacja, duża termomodernizacja i olbrzymia termomodernizacja budynku w Dąbrowie Białostockiej, która była długo oczekiwana komendy Straży Pożarnej. No i biorąc pod uwagę fakt, że zależy nam bardzo na rozwoju Ochotniczych Straży Pożarnych, podjęliśmy wspólnie z moim środowiskiem decyzję, że za namową części strażaków, tak, że wystartuję w wyborach do prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej. I chcę powiedzieć z dumą, <laughs> że no, wszyscy delegaci poparli mnie później w wyborach już na prezesa, a do zarządu miałem zdecydowaną większość. Jestem szczęśliwy i dziękuję strażakom.
Jakie ma pan plany jako nowy prezes? Czy będzie pan uczestniczyć w akcjach gaśniczych?
Ja swoją rolę postrzegam bardziej na zasadzie takiego wsparcia merytorycznego, wsparcia właśnie organizacyjnego, wsparcia w zakresie szkoleń, tak? W zakresie organizacji szkoleń, organizacji pozyskiwania środków zewnętrznych, Bardzo wiele mamy ambitnych planów właśnie, żeby stworzyć i bardzo wzmocnić ochotnicze straże pożarne nowymi, młodymi ludźmi, właśnie za pośrednictwem tych klas mundurowych. Wiele, wiele ambitnych planów, ale nie ukrywam, że mam na przykład prawo jazdy kategorii C i bez problemu specjalistycznym wozem strażackim mogę się poruszać bez najmniejszego problemu. Także jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno wezmę udział w niejednej akcji ratowniczej.